Witam wszystkich e, widzów i zapraszam do mojego kolejnego e, wideo, w którym to miałem w sumie odegrać jakąś walkę kolejną, lecz stwierdziłem, że to będzie nuda po prostu i e, tak, zacznę od tego, że od dwóch dni nie było mnie w domu, nie byłem u siebie w domu, nie mogłem nic zmontować fajnego. E, w każdym razie, co zobaczyłem, gdy przyszedłem do domu, e, troszkę mnie zdziwiło, ponieważ e, była to wiadomość o wydaniu k-, kurczę, jak to powiedzieć, figurek e, postaci Urban Rivals. E, pierwszą, mam nadzieję nie ostatnią figurką, która zostanie wydana, będzie to Kolos. E, jak widać, przełączyłem na język polski specjalnie e, i można się dowiedzieć z tego, że figurek Kolosów z serii limitowanej będzie e, tysiąc i tylko tysiąc. E, na dodatek e, został tu przedstawiony wywiad z twórcą e, tejże oto figurki. Tutaj mamy jego zdjęcie, tutaj mamy jakiś concept art, e, bodajże Amani, tak, chyba Amani. E, no to mamy wywiad, który zapraszam do przeczytania, ponieważ no e, Sin, jak tu można przeczytać, Sin Murin. No odwalił jak dla mnie porządną robotę, no ponieważ zobaczcie sami, no kurczę, widzicie, to jest ta figurka cała, to tylko jest odlew. E, oczywiście, znaczy mam nadzieję, że będzie pokolorowana, że będzie pokolorowana. E, jeszcze nie wiemy, jakich wymiarów będzie to figurka. E, w każdym razie, no na pewno nie będzie w wymiarach jeden do jednego, przynajmniej mam taką nadzieję, ponieważ no nie zmieściłaby się w żadnym chyba z naszych pokoi. <laughs> No, w każdym razie e, jeszcze tajemnicą jest, jak e, ta figurka będzie wydana. Po prostu, no nie wiadomo, może będzie do kupienia, ale raczej stawiam na to, że e, twórcy zrobią specjalny turniej, w którym będzie można wygrać tę figurkę. E, znaczy ogólnie ja obstawiam, że pięćset figurek będzie do wygrania, pięćset figurek będzie do kupienia za e, pewnie taką małą sumkę trzystu dolarów. <laughs> Znaczy, no, no nie wiem, nie wiem, tak naprawdę nie wiem, co, jakie, jakie są plany na przyszłość. Widać tu tylko ten e, wywiad z e, tym e, twórcą tej figurki. Także zachęcam do przeczytania i to wszystko na dzisiaj z mojej strony. Aha, miałem jeszcze zamieścić jeden filmik dwa dni temu, zanim wyjechałem. Lecz kurczę, no nie wiem, czemu się nie zamieścił. E, będzie on widoczny na tym samym kanale co tutaj. E, w każdym razie przygotowałem dla Was małą niespodziankę i wydaje mi się, że będzie to fajna, fajna rzecz. E, dobra, to by było na tyle z dzisiejszego filmiku. Na razie i życzę przyjemnej gry.